Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z Nairobi. Dzisiaj z takiego miejsca, gdzie mieszka biskup, który mnie tutaj gości. To jest takie dosyć fajne miejsce. Jak na może warunki polskie, no to takie trochę lepsze blokowisko. Natomiast jak na warunki kenijskie, to jest początek klasy średniej w Kenii. Myślę sobie, że jest to czymś bardzo, bardzo budującym dla mnie widzieć takie miejsca i takie osiedla tutaj. Dlaczego? Dlatego, że no to właśnie to oznacza, że coś dobrego się dzieje. To oznacza, że są ludzie, którzy stać na to, żeby wybudować sobie czy kupić sobie normalne mieszkanie. Te mieszkania tu są znacznie tańsze niż u nas. Myślę, że tak mniej więcej 2 razy tańsze. Jeszcze zależy oczywiście od tego, które miasto byśmy porównywali. Ale generalnie to jest stolica. Pamiętajcie, że to jest rodząca się klasa średnia, czyli można powiedzieć z perspektywy takiego typowego Kenijczyka klasa bogata po prostu, dlatego że no powiedzmy, że te 90% Kenijczyków nie jest zbyt bogatych, albo jest biedniejszych, albo ich na to nie stać po prostu. Natomiast, no właśnie, to jest Nairobi i w Nairobi pewne rzeczy dzieją się trochę inaczej. Tak samo jak trochę może w Warszawie pewne rzeczy dzieją się trochę inaczej. I co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że w Tanzanii jest trochę inaczej. To znaczy nie ma takich, pewnie jest kilka takich osiedli, ale jest ich znacznie mniej. I to też trochę, myślę, pokazuje różnicę pomiędzy Kenią a Tanzanią. Kenia jest znacznie bardziej rozwinięta. Ta średnia klasa istnieje w ogóle. W Kenii w zasadzie dopiero się rodzi. W Tanzanii dopiero się rodzi. W Tanzanii to, co widzę, to widzę małe takie działeczki, które są, na których ludzie budują właśnie bloczki takie 5-6 piętrowe, w których gdzieś no ludzie żyją też na takim, powiedzmy, bardziej europejskim poziomie albo na europejskim poziomie. Natomiast to nie są jeszcze takie duże inwestycje jak tutaj. Tutaj to osiedle jest dosyć duże. Tu macie właśnie jeden budynek, tu drugi, tam jest dalej trzeci, tam jest podwórko, jest jeszcze kilka więcej. Także generalnie i takich miejsc tutaj jest, myślę, że z kilkanaście, a może kilkadziesiąt nawet właśnie w Nairobi. No z drugiej strony, jakbyśmy poszli, popatrzyli, co się dzieje obok, no to zobaczcie, to tak wyglądają okolice, tak? To są takie zwykłe okolice z takimi zwykłymi domkami no nie powiedziałbym, że biedne, po prostu tutaj normalne, z naszej perspektywy biedne, gdzie ludzie no, żyją na zupełnie innym poziomie. Także rzeczy się dzieją dobre, ale przestrzeń do zmian jest kolosalna, a co za tym idzie, potrzeba edukacji jest kolosalna, a co za tym idzie, potrzeba zakładania szkół jest kolosalna, zarówno w Tanzanii, jak i w Kenii. Dlatego zachęcam Was do wspierania mnie. Po to tutaj jestem. Zaczynam od seminarium, ale myślę sobie o jakiejś szkole pielęgniarskiej, bo szkoła pielęgniarska gdzieś w przyszłości to będzie przepustka dla tych młodych dziewczyn do tego, żeby po prostu pojechać na zachód i zarobić. Zarobić być może nie tylko na siebie, ale również i na całą rodzinę. Także, no właśnie. Także co? Taki jest świat i w tym świecie pod słońcem trzeba robić, co się da, żeby go zmieniać. Zmieniać w Boży sposób, zmieniać w taki sposób, żeby ludzie byli błogosławieni, żeby ludzie doświadczali Bożej dobroci właśnie przez te zmiany, które możemy wprowadzać my. Z przekonania, z jakiejś potrzeby serca, które myślę pochodzą od Boga i które chcą. I właśnie to jest to, że z naszej perspektywy europejskiej my tego w ogóle nie kojarzymy z Bogiem, albo rzadko kojarzymy z Bogiem. Natomiast tutaj, przy tak ogromnej ilości biedy, kruchości ludzi, tego, że po prostu tak wielu rzeczy im brakuje, no to się samo narzuca, że to jest Boże działanie i że właśnie Bóg używa swoich ludzi do tego, żeby zmieniać rzeczywistość. Także polecam to waszej pamięci i wsparciu. Panie Boże, dziękuję Ci bardzo za to, że możemy wspierać Twoje zmiany w tym świecie na różnych poziomach. Panie, bądź uwielbiony w tych zmianach, bądź uwielbiony w kolejnych pokoleniach, które mogą żyć inaczej. Niech Twoje Królestwo przychodzi w nas i przez nas i niech te zmiany następują jak najszerzej. Panie, bądź właśnie w tym z nami. Niech to potwierdza skuteczność i prawdziwość Twojego słowa. Z Bogiem i do zobaczenia.